Witam wszystkich, ja nazywam się Hincul i chciałem wam dzisiaj przedstawić mój kolejny nowy film z serii World of Tanks, a w dzisiejszym odcinku fajne miejscówki. I dzisiaj weźmiemy sobie pod lupę <laughs> miejsca, w sumie są dwa na tej mapie, dość fajne i mało znane. A mowa tutaj o mapie Wielki Mur. Powiem wam tak, pokazując wam tego screena właśnie jak mniej więcej tutaj potyczki na tej mapie rozgrywają nam się. Czyli tak, zaczynając od bazy czerwonych, przeważnie jadą na północ, tutaj właśnie na B0. Tak samo przeciwnik, ewentualnie spoterzy jadą na środek, szczególnie właśnie czołgi lekkie, ewentualnie medy jadą na środek, tak jak tutaj mamy na G7, starając się wyświecić właśnie te pojazdy, które będą próbowały przejechać tutaj w tę taką bramę jakby na G5. No i taki największy przepychacz na tej mapie to jest zawsze tutaj właśnie linia 2, linia 1, 2. Tutaj mniej więcej właśnie największe czołgi ciężkie najbardziej właśnie tam toczą jakieś pojedynki i tam jest właśnie największa taka, można powiedzieć, rzeź, że tak powiem. No i czasami na G5 tutaj właśnie, gdzie widzicie, jest taka górka, tak samo pojazdy starają się właśnie tam obijać. Ja wam pokażę miejsce na linii mniej więcej F4, gdzie naprawdę będziemy mieli przestrzał i na linię tutaj właśnie G5, znaczy G4. Tak samo praktycznie będziemy mieli przestrzał na drugą stronę mapy, czyli właśnie tutaj linia B9, znaczy linia 9, 9, 8, tak jak pojazdy już na przykład przegrają i zjeżdżają na dół, to wtedy po prostu będziemy mogli bronić się bazy. Także zaraz sami zobaczycie, jak mniej więcej to wszystko będzie wyglądało. Ja tutaj użyję pojazdu Cromwell Snakebite i w tym materiale też pomogą mi koledzy z klanu Mielczar i Wirus, za co im serdecznie dziękuję. Ale żeby nie było, że tylko takim pojazdem można tu wjechać, to zaraz zobaczycie, jakim jeszcze ja tutaj wjechałem i naprawdę <laughs> da się stąd pograć. Miejsce jest właśnie tutaj na minimapce, zobaczcie, na D4, D4 w sumie, E4, D4 i zobaczcie, nie tylko taki pojazd jak właśnie Kromka tutaj jest w stanie wjechać.
Mielczar gra tutaj artą, znaczy gra, pokazuje, że da się nawet wjechać artą, tak samo E25, ale powiem wam, że wjechałem tutaj takim pojazdem jak WT AUF PZ4. Zaraz zobaczycie pod koniec materiału, gdzie właśnie pokażę wam, żeby nie tylko samą mapę i po prostu miejsce, ale pokażę wam też w bitwie, jak to mniej więcej wyglądało. I zobaczcie, jesteśmy praktycznie na szczycie górki, gdzie mamy przestrzał naprawdę na wiele, wiele miejsc. I tak, na pojazdy wyjeżdżające właśnie tutaj z przepychacza, jest na nich bicie. Kolejna sprawa, możemy bronić w razie czego bazy, tak samo zbijać kapa. Zobaczcie, nawet tutaj Mielczar artą dał radę wjechać. Arta stąd też ma naprawdę dość fajne bicie. A druga sprawa, no ciężko naprawdę te pojazdy było stąd wyciągnąć, gdybyśmy mieli już na przykład porażkę i na przykład można było się gdzieś tutaj schować, tak? Także tutaj ta miejscówka nam to pozwala. Teraz pokażę Wam mniej więcej, jak tam wjechać, zaczynając właśnie od bazy, od strony północy. Ale żeby nie było, pokażę Wam jeszcze jedną miejscówkę na tej mapie. Tylko że tam naprawdę jest dość ekstremalnie, ciężko jest wjechać. Trzeba już naprawdę dobrym pojazdem operować, żeby w tamto miejsce wjechać. Już raczej w dość powolnym tam się nie wdrapiemy. No i zobaczcie, tutaj można szybko podjechać w to miejsce. Tutaj jest właśnie podjazd do tego miejsca, gdzie możemy stanąć sobie właśnie przy murze, ewentualnie starać się świecić te pojazdy, które będą tam nam wyjeżdżały. Nie jest łatwo, powiem Wam, aż tak mocno tutaj wjechać, ale troszkę treningu na mapach treningowych z jakimś na przykład kolegą i bez problemu można się nauczyć. No jak już tutaj wjedziemy, mamy właśnie taki dołek. Możemy śmiało sobie podjechać właśnie pod mur, gdzie tak samo jest przestrzał na linię właśnie tutaj, jak czołgi nam starają się właśnie w tą bramę podjechać. Zaraz zobaczycie. Ja tutaj Wam pokażę na przykładzie właśnie czołgu ciężkiego. No i zobaczcie. I tutaj przeważnie właśnie tak jadą pojazdy na tą górkę też gdzieś tam się obijając. Także możemy tutaj to miejsce wykorzystać. Ja oczywiście nie strzelam na razie do wirusa, tylko staram się Wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda, ale w tym miejscu też musicie uważać, bo przeciwnik będzie też miał na Was tutaj przestrzał. Także dla spotera tutaj miejsce jest naprawdę bardzo dobre. Ale żeby nie było, pokażę Wam też bitwę, gdzie nie będę grał spotterem i <laughs> co ja tutaj wyprawiałem.
Oczywiście zawsze będę powtarzał, nie ma miejsca idealnego na mapie, nie każdym pojazdem się da wjechać. Trochę po prostu fantazji i musimy po prostu sami zdecydować, czy da się, czy się nie da. Ale no, nie każdym po prostu pojazdem damy radę tutaj podjechać, tak? Nie każdym tak samo pojazdem, nawet jak wjedziemy, to nie zawsze musi nam ta bitwa wyjść, tak? Ale myślę, że na przykład dla czołgu lekkiego tutaj to miejsce jest naprawdę bardzo dobre. No i teraz tutaj na przykład pokażę Wam właśnie, jak pojazdy będą starały się przejechać już na naszą bazę. Ktoś ostatnio mi napisał w komentarzach, że pokazując te miejsca, Wargaming je zablokuje czy coś. No nie może wszystkiego zablokować. <laughs> Oni doskonale myślę, że wiedzą, że takie miejsca istnieją. Ale na przykład w porównaniu do wersji PC-owej, gdzie my mamy naprawdę tych miejsc zablokowanych jest masa, gdzie ta ściana niewidoczna jest praktycznie na każdym kroku. Nie można moim zdaniem czegoś takiego robić, żeby się nie dało wjechać. Też są takie pojazdy, gdzie po prostu mamy możliwość podjazdu pod takie miejsca i raczej to powinno być dostępne. No i tutaj mamy tak samo bicie właśnie na te pojazdy, które starają się przejechać na bazę. Teraz zobaczymy, jak to wygląda mniej więcej, jeżeli chodzi o obronę bazy. No i zobaczcie, też możemy tutaj spotować te pojazdy, które stoją na bazie i na przykład nasi sojusznicy będą mogli bić pojazdy te z linii A, A8 na przykład, tak? Tutaj jest naprawdę niezłe pole do manewrów w tym miejscu. No mamy bardzo dużą przestrzeń praktycznie do jazdy pojazdem. No i teraz tutaj te pojazdy, które na przykład wygrają drugą flankę i będą starały się podjechać pod naszą bazę. Tak samo, zobaczcie, jest ładny przestrzał na te pojazdy. No tutaj kromka bardzo ładnie świeci. Ja jeszcze używam racji żywnościowej. Wiadomo, to jest light, mój pojazd, to jest czołg lekki. No i teraz kolejne miejsce na tej mapie i to jest tutaj właśnie na górze B9. Tutaj naprawdę jest dość ciężko wjechać. Nie każdy pojazd tutaj da radę wdrapać się w to miejsce, ale pokażę wam, żebyście po prostu czasami też nie byli zdziwieni, że ktoś was stąd obija.
Pokazując właśnie takie miejscówki, też staram się Wam naświetlić te miejsca, gdzie na przykład inni gracze znają je i mogą wjechać i po prostu no, nie wiecie, skąd dostajecie, a takie miejsca po prostu istnieją na mapach i możecie po prostu się spodziewać, że ktoś tam stoi. No i zobaczcie, tutaj bardzo delikatnie trzeba podjechać, tak żeby Wam pojazd nie spadł. Naprawdę sporo, sporo tutaj trzeba pracy włożyć, żeby tu podjeżdżać. Nie jest to łatwe zadanie, ale dla chcącego nic trudnego. <laughs> I zobaczcie. Kolejna przestrzeń, gdzie możemy hulać do woli, że tak powiem. Dla lighta myślę, że też dobra miejscówka. Kolejna mapa, którą Wam przedstawię, będzie Siewierogorsk. Ktoś też mnie prosił, jeden właśnie z moich widzów, żeby przedstawić miejscówkę na tej mapie. Jest taka, naprawdę jest taka, pokażę Wam, sami zobaczycie gdzie. No i tutaj mamy przestrzał na bazę. Mamy praktycznie odkrytą większość mapy, gdzie po prostu, no ja jeszcze na przykład nie widziałem, żeby ktoś tutaj stał. Tak samo tu możemy się chować. Oczywiście w tych miejscach zawsze istnieje takie zagrożenie ze strony artylerii, że no nigdzie nie możemy czuć się bezpieczni, tak? Ten materiał o fajnej miejscówce będzie dość długi, ale teraz Wam pokażę w bitwie, właśnie na tym pierwszym miejscu, gdzie pokazywałem Wam. Wjechałem WT-Aufem. <laughs> Tak, WT-Aufem wjechałem i zobaczycie. Oczywiście nie będę Wam przedstawiał całej bitwy, ale część i co tutaj na przykład nawet Wutek bez problemu będzie mógł robić. I zobaczcie, tamta flanka praktycznie jest cała już odkryta, czyli prawa strona. Nikt nie pojechał na górkę. Już Isior właśnie zjechał stamtąd. Ups. I tu jest właśnie, można powiedzieć, zagrożenie, że musimy uważać, żebyśmy po prostu nie dostali w plecy podczas podjeżdżania w to miejsce. No i dobra. I tak jak mówiłem, zobaczcie, na linii 1-2 na przepychaczu tłuką się, tak samo na linii tutaj 3, 3-4, tak samo na tej górce, ale ja tutaj będę stał z tego względu, że tutaj sporo pojazdów pojechało do miasteczka i tamta flanka jest cała odkryta. Nikt z naszej drużyny nie pojechał właśnie tutaj na tą górkę, na linię B9. No praktycznie zostawili całą otwartą jedną flankę.
A ja mam tutaj dość sporo pojazdów. Ups. No i dobra, jest też dwójka. Kolejny pojazd, który właśnie przejechał z tamtej flanki. Z linii A. No i mam dość tutaj groźne towarzystwo, bo jest Jaćka, jest WTAV 100, także ja muszę tutaj uważać. A jest jeszcze jeden WTAV 100, właśnie który bije do mnie z daleka. Na szczęście siadło na gąski, zobaczcie. No teraz trafił. Jaćka stoi w mieście, do miasta nie radzę nigdy wam jechać, z tego względu, że no jesteście obstrzeliwani z jednej i z drugiej strony, można powiedzieć. Jeżeli drużyna, tak jak moja, powinna się rozjechać na lewo i na prawo, ale tutaj nikt nie pojechał właśnie na lewą stronę. No i jest jak jest. Dobra, no i zostały, można powiedzieć, te najgroźniejsze niszczarki, które właśnie są gdzieś tutaj. Ja postaram się tutaj Mielczarowi pomóc, aczkolwiek nie wiem, czy mi się uda do końca go ocalić. No ale to nie chodzi już o to. Chodzi o to, żeby po prostu, żebyście zobaczyli tą miejscówkę, gdzie naprawdę sporo możliwości ona daje. No, nie trafiłem. Także myślę, że materiał spodoba wam się. Ja tutaj oczywiście nie mam aż tak dobrej depresji grając WT-kiem, ale mimo wszystko pojazd daje radę. Dobra, jest Jaćka.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Gotów do strzału. Cel namierzony. Załatwiliśmy kolejnego.
No i dobra. Tu został jeszcze jeden WTAV 100. Także tak to się mniej więcej prezentuje w warunkach naturalnych <laughs> ta miejscówka. Dobra, myślę, że to by było na tyle. Dzięki śliczne za uwagę. No i cóż, trzymajcie się, do usłyszenia, hej!